Witajcie ponownie w programie Czy jesteś mądrzejszy od piątoklasisty? Tablica i odpowiedź na tablicy. To jest dobra odpowiedź. Ornament architektoniczny zwykle o i tak dalej. Cała klasa wiedziała, bo moja klasa jest mądra. I oczywiście Krystian wiedział. Wracaj, pan już teraz sobie będzie radził sam.
Cześć.
Teraz sprawdzimy, jakim jesteś zuchem. Wyświetlimy ci kategorię i jeżeli zdecydujesz się na wybór tej kategorii, to znaczy, że już nie będziesz mógł się wycofać. Wygrasz sto tysięcy złotych albo nie. Jeżeli poznasz pytanie, nie możesz już się wycofać. Czy to jest jasne?
Tak, to jest jasne, proszę pani.
To jest jasne, proszę pana.
Tak.
I nie będzie pan już aroganckim, zarozumiałym, niegrzecznym uczniem.
Dlaczego? Mogę być.
Dlatego, że pan taki był przed chwilą.
No, no to chyba nie ma żadnej przeszkody, żebym był nim nadal.
Jest przeszkoda.
Poważnie? Jaka?
Mhm. Taka, że mogę nie zechcieć z panem współpracować.
Yy, znaczy, po wygraniu przeze mnie stu tysięcy złotych nie mam nic przeciwko temu.
Będziesz miły i grzeczny?
Dobrze, do wygrania stu tysięcy postaram się taki być.
Cieszę się bardzo. Chcesz poznać kategorię?
Bardzo chętnie, proszę pani.
Proszę o kategorię wartą sto tysięcy złotych!
O matko bos.
Historia.
Leżę!
Ależ skąd?
Leżę, no nie.
Odważysz się?
Raz się żyje, idziemy.
Proszę bardzo!
Będę strzelał.
Proszę bardzo! Brawo! Grasz i guzik.
Znaczy, kiedy guzik?
Grasz i guzik naciskasz. Musisz powiedzieć gram i nacisnąć guzik.
Teraz już? Aha, muszę powiedzieć gram i naciskam guzik. Marcin! Dobra, gram.
Okej. Prosimy o pytanie.
Mhm.
Jeden z wynalazków przypisywanych starożytnemu uczonemu Archimedesowi z Syrakuz nazywano śrubą Archimedesa. Do czego służyła ta śruba?
Ech. Czy ja mogę przeczytać pytanie jeszcze raz? Zyskam dzięki temu na czasie.
Bardzo proszę.
Jeden z wynalazków przypisywanych starożytnemu uczonemu Archimedesowi z Syrakuz nazywano śrubą Archimedesa. Do czego służyła ta śruba? I moja odpowiedź będzie następująca. Oczywiście będzie to zupełny strzał. E, więc tak, wydaje mi się, że śruba ta służyła, można powiedzieć, do czerpania wody z niższych poziomów na wyższe. Po prostu, można powiedzieć, każdy, każdy jakby, każda przestrzeń między kolejnymi śrubami podnosiła wodę na, na wyższy poziom i potem ta woda wylewała się. Chyba Archimedes wymyślił to wtedy, kiedy Rzymianie oblegali Syrakuza, potem go zabili w dwieście dwunastym roku przed naszą erą, kiedy powiedział do rzymskiego yy, legionisty: nie niszcz moich kół. Miał wtedy siedemdziesiąt pięć lat. Oczywiście jest to zupełny strzał. Ta odpowiedź. Także no, no pewnie tysiąc pięćset wezmę. Co, mam przycisnąć jeszcze?
Guzik.
No dobra.
Z przykrością stwierdzam, że twoja odpowiedź jest poprawna.
Tak.
Gratuluję! Dzieciaki, rzucacie się na szyję!
O.
Gratulujecie! Kochani! Nareszcie!
Podskaczemy sobie, co? No.
Raz, dwa. Brawo! Proszę stań tu, arogancki uczniu, i mów, że jesteś mądrzejszy od piątoklasisty.
Ale ja nie jestem, ale ja nie jestem mądrzejszy.
Pełnym zdaniem do tej kamery.
Aha, z której strony? Znaczy to się i tak wytnie spokojnie. Do lewej czy do prawej? No już chyba wygrałem te sto tysięcy, mogę być niegrzeczny.
Mów.
Ja, Marcin Bielicki, prawnik z wykształcenia, oświadczam, że jestem mądrzejszy od piątoklasisty.
A ja to potwierdzam! Sio, sio, sio z mojej klasy! Już koniec lekcji!
Ha!
Koniec lekcji!
Żółwik!
Sio, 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 sio!
Dobra.
Sio, sio z mojej klasy!
O, matko. Do widzenia pani.
Nareszcie do widzenia znalazł się śmiałek, wprawdzie arogancki i niegrzeczny, ale udowodnił, że można być w dorosłym wieku mądrzejszym od piątoklasisty. Brawo! Czekamy na następnego!